Witajcie wszyscy, z tej strony Sarlen, a to kolejny odcinek z gry StarCraft dwa Heart of the Swarm, kampania. I nie pamiętam dokładnie, na czym skończyliśmy, pokazuję tylko, że ostatnia misja to było zestrzelić posłańca, więc jesteśmy na ekranie wczytywania po wciśnięciu kontynuuj kampanię. Więc tak, aha, możemy sobie porozmawiać z nimi. Dobra, no to zaczynamy poga- pogaduszki.
Nasi zwiadowcy donoszą o dużym statku protosów po drugiej stronie Księżyca.
To statek międzygwiezdny, na którym przybyli.
Nie jest jeszcze gotowy do startu, ale będzie, zanim tam dotrzemy.
Są nieustępliwi, to trzeba im przyznać. Ale jestem na to gotowa.
Nie musisz tego robić. Możesz odejść. Opuścić księżyc, zanim przybędzie Złota Armada.
Nie wolno mi uciec. Teraz to wiem. Wrogowie nie przestaną mnie ścigać. Została mi tylko walka.
Więc nigdy nie nastanie pokój.
Pokój?
Dobra, jama ewolucyjna. Co jest w abaturze?
Nowe odkrycie. Ulepszenie sekwencji zerglingów na dużą skalę.
Jakie ulepszenie?
Odpowiedź złożona. Można rozgałęzić ewolucję zerglinga. Dwie nowe odmiany.
Więc dodaj je do roju, Abathurze.
Odmiany się wykluczają. Będą konkurować w sekwencji. Trzeba wybrać jedną, drugą odrzucić.
Dobrze, stwórz oba okazy. Chcę zobaczyć je w akcji.
Utworzę oba okazy do testów. Obejrzyj w jamie ewolucyjnej.
Tak, w tym momencie mamy dostęp do nowych misji... Do misji, do misji ewolucyjnych. Ale to zrobimy sobie chyba w następnym odcinku. Co my tu mamy? Szał. Większa szybkość ataku. To jest dostępne na przykład w trybie współpracy. To już widziałem. Dodatkowe życie. Większy zasięg. Pójdziemy sobie aktualnie w zasięg. I... Dobra, co on jeszcze powie?
Abathurze, zajrzę do twoich wspomnień i dowiem się, dlaczego na twój widok czuję taki gniew.
Wspomnienia nieważne rozpraszają.
Widzę to w twoim umyśle. Zaprojektowałeś królową ostrzy. To twoje szpony zawinęły mnie w poczwarkę.
Słaba i miękka.
O tak.
Łamałem kości. Rozrywałem ciało. Ulepszyłem cię.
Uuu.
Gdybyś nie był taki ważny dla moich planów, już byś nie żył.
Niejasne.
Tak. Um... A, jeszcze Kerrigan oczywiście. Nowe moce, tak?
Obudziłaś w sobie nową kategorię umiejętności. Jeśli chcesz użyć nowej umiejętności, musisz ją wybrać. Inaczej będzie nieaktywna.
To, nadrządcy. Oni będą w tym momencie bardzo przydatni. Pojawiają się na, na, natychmiast i zapewniają nam więcej. Czego? Zaopatrzenia. Dobra, koniec pogaduszek, czas na misję. Jamą ewolucyjną zajmiemy się w następnym odcinku, jeśli tylko będę o tym pamiętał.
Protosi wysłali okręt z ciemnej strony Kaldiru. Nadal wyczuwamy jego obecność, ale mamy coraz mniej czasu.
Dobra, czyli po tej misji będzie jeszcze misja ewolucyjna Karakana. Dobrze, no to zrobimy sobie po prostu, nie wiem, dwie misje może w jednym odcinku. O. To może będzie całkiem skuteczne. E, aktualnie jedziemy z tematem.
Jeden z waszych statków uciekł.
Więc pozostaje tylko czekać na przybycie Złotej Armady. Wasza śmierć będzie szybka.
Przepraszam.
Za co? Zamordowanie mojego ludu?
Za to, co muszę ci zrobić. Twoi przyjaciele na statku mogą cię wyczuć. Wiedzą, że zostawili jednego ze swoich.
Nie!
Ale nie mogą przenieść cię na statek, bo blokuje ich sygnał.
Nie! Nie!
Ale jeśli opuszczę zasłonę,
Templariuszu, nie przesyłaj mnie! Nie!
Pozwoliłaś, żeby Protosi ją zabrali?
przyniesie im śmierć.
Ano. To jest brutalne podejście, ale w tym momencie bardzo skuteczne. Tak, to jest też ciekawa podpowiedź, że podczas niektórych misji będziesz mógł kontrolować jednostki bohaterskie inne niż Kerrigan. Wykorzystać ich, ich unikalne zdolności, aby pokonać przeciwników. To jest, to jest przydatna informacja, bo... I jakże prawdziwa zresztą.
Muszę ostrzec Templariusza!
Teraz. Słuchaj mnie uważnie. Na tym statku jest wiele niebezpieczeństw. Wykonuj moje rozkazy i chowaj się w cieniu. Będziesz pochłaniać i rosnąć. Zainfekuj statek i zabij wszystkich protosów na pokładzie.
Larwa. To jest dosyć ciekawa misja. Trzeba przyznać.
A teraz idź i stwórz swój szczep. Zelota, użyj inwazji pasożytniczej, aby...
Co to za hałas?
W porządku. Poszedł. Pochłoń gospodarza i ruszaj dalej.
Biegniemy.
Wartownik, schowaj się za parą z wentylacji. Zaczekaj, aż cię minie.
Wykryto biomasę. Priorytet pierwszy ustalony. Wszystkie pozostałe priorytety odrzucone. Patroluję.
Dobra, wartownik wraca. Nie mogę, muszę czekać. Dobra. Poleciał. Od, od pary do pary. Pełzamy.
Nie obejdziemy zelotów. Zainfekuj Ursadona i zniszcz ich.
Ajaj.
Zergi zainfekowały Ursadona!
Protosi myślą, że mają kilka zainfekowanych zwierząt. Nie wiedzą, z kim się mierzą.
Szybko napitala skubaniec. No trzeba przyznać. Ten Ursadon ma gigantyczne obrażenia.
Nadszedł czas, żebyś przepoczwarzyła się w matkę szczepu.
Idziemy tędy. Tunelikiem, bo tu się nie zmieścimy. Tu jest bezpiecznie. Ja.
Zatrzymaj się. Ten obszar jest wolny od ciekawskich oczu. Ewoluuj, rośnij.
Mm, G chyba. Tak. Niadra.
Jesteś Niadra. Oto twój cel. Stwórz szczep i zniszcz protosów. Zabij wszystkich.
Żyję, aby służyć. Zabić te stworzenia! Pochłonę ich biomaterię i użyję do powiększenia naszego szczepu!
Zergi dostały się na pokład. Wojownicy, zniszczcie je!
Zarój! Co tylko rozkażesz. Służymy. Bezwzględnie. Zarój! Łowy trwają. Tak, królowo. Jestem Niadra. Ten okręt spłonie. Co tylko rozkażesz.
Mm.
Pragniemy zabijać. Słucham.
Dobra, tędy nie przejdę.
Służę, prowadź mój szczep.
Pójdę sobie tędy.
Bezwzględnie. Zniszczcie ich obronę! Nic nie zatrzyma roju! Nadszedł. Jak mogę służyć?
Dobra, to my zaczynamy pochłaniać z powrotem.
Jedyna droga prowadzi przez wentylację. Naprzód! Ten okręt spłonie. Za rój! Służymy. Urosłam. Nie zmieszczę się w wentylacji. Ale moje zerglingi przejdą. Jak mogę służyć? Tam! Ta budowla zasila osłonę. Osłona przestała działać. Ruszajmy dalej. Tak, król. Z tej części statku emanuje silna energia. Czemu służy? Ać mój szczep. Co tylko rozkażesz. Bezwzględnie. Łowy trwają. Nadszedł.
Dobrze jest, dobrze jest.
Jak mogę służyć?
I tutaj znowu, tak?
Energia przytłaczająca.
Znalazłaś napęd nadprzestrzenny. Zniszczcie go, a okręt nigdy nie dotrze na Shakuras.
Pragniemy zabijać. Prowadź mój szczep. Osłona nie działa. Sama zniszczę napęd nadprzestrzenny. Służymy. Słucham. Pragniemy zabijać.
Gdzie teraz? Tutaj, dobra.
Zaruj!
Uwaga! Zakłócono pracę napędu nadprzestrzennego. Ewakuować się.
Zatrzymajcie je! Zergi nie mogą dotrzeć do komór hibernacyjnych!
Nie powstrzymacie roju!
A, tu jest ten wskaźnik, ile mam.
Prowadź mój szczep.
Dobra, teraz widzę.
Jestem Niadra. Jak mogę służyć? Nadszedł nasz czas.
Dobra, napęd padł. Bardzo padł, tak. To był dosyć wielki boom.
Wybuchy ustały.
Czekaj. Wyczuwam zakłócenia w pomieszczeniu przed nami.
Alarm. Wykryto awarię zasilania. Wybudzanie wojowników protosów z hibernacji.
Oj.
Pragniemy zabijać. Ten okręt spłonie.
Służymy. Co tylko rozkażesz.
Niadro, pora wyewoluować i poszerzyć kontrolę nad szczepem.
Zarój!
No i dobra. Jej, karakany!
Prowadź mój szczep!
Niedozwolona komenda.
Dobra, trochę ich tu weźmiemy, stworzymy sobie. Karakany będą bardzo przydatne myślę niż zerglingi.
Nadszedł nasz czas. Tak.
Zabijcie wszystkie okazy! Nie pozwólcie zergom ich pochłonąć!
Zabijcie ich wojowników! Muszę mieć tę biomaterię. Jak mogę służyć? Zarój! Pragniemy zabijać. Służymy. Jestem Niadra.
Niedozwolona komenda.
Dobra, dawaj jednego linga. A, jeszcze tu są okazy.
Słucham. Jak mogę służyć?
No, a nie.
Ten okręt spłonie.
Jeszcze ta trójka, dobra.
Nadszedł nasz czas.
sto pięćdziesiąt rozrostu. Chyba następny raz nie urosnę, ale trudno powiedzieć.
Bezwzględnie. Prowadź mój szczep. Jestem Niadra. Łowy trwają. Zarój! Tak, królowie, pragniemy zabijać. Służymy. Bezwzględnie.
Najpierw wezmę to duże oczywiście.
Zarój! Tak, król, słucham.
Musisz wyewoluować, urosnąć w siłę. Zbliża się ostateczna bitwa.
Dobra, damy radę.
Ten okręt spłonie.
Jeszcze jedna ewolucja, to już chyba ostatnia. Oj, to chyba był moment na to. Albo i nie.
Jestem Niadra. Jak mogę służyć? Pragniemy zabijać. Prowadź mój szczep.
Dobra.
Łowy trwają. Nie pozwólcie, żeby zabili Ursadona! Ursadon jest mój. Chodź, bestio! Trzeba zniszczyć Protosów. Przyszedł nasz czas.
Okej.
Ten okręt spłonie.
U, tu jednego ubili, widzę stworka.
Bezwzględnie. Co tylko rozkaż. Jak mogę służyć?
Protosi fortyfikują most. Przygotuj oddziały.
Jesteśmy gotowi.
Jestem Niadra.
Hydraliski i te.
Służymy. Tak, królowo.
Te drugie.
Pragniemy za...
Nadszedł nasz czas. Bezwzględnie.
Statek nas dalej nie zabierze. Przygotować kapsuły ewakuacyjne!
Zniszcz kapsuły, zanim wystartują. Protosi nie mogą dotrzeć do Shakuras.
Atakujcie! Musimy dać naszym braciom czas.
Szykują więcej kapsuł! Zniszczyć je!
Uuu.
Wroga się nie ulęknę, bo Kala daje mi siłę.
Słucham.
Dobra, to akurat trzeba było najpierw załatwić in in Immortala.
Bezwzględnie. Nadszedł nasz czas.
Tam no nieśmiertelnego, jak kto woli.
Służymy.
Teraz tędy.
Ten okręt spłonie.
Nie odejdziemy w otchłań bez walki.
Królowo, co tylko rozkażesz. Bezwzględnie. Jestem Niadra. Łowy trwają. Co tylko rozkażesz.
To chyba szybciej idzie zniszczyć niż tamto.
Łowy
Immortal.
Nigdy nas nie pokonacie! Oddamy życie za Kalę!
A nie za Aiur.
Oddacie je.
Koniec.
Tak, królowo.
Jeszcze możemy w ciebie postrzelać, ziomek. Nawet to zrobimy.
Za rój! Jak mogę służyć? Co tylko rozkażesz. Pragniemy zabijać.
Gotowe. Z głowy.
Protosów już nie ma, królowo. Królowo, słyszysz mnie?
Mm.
Jesteśmy sami.
Tak, jesteście. No ale to nic.
Królowa Ostrzy wyznaczyła nam jeden cel. Zniszczyć Protosów. Będziemy gotowi. Znowu będziemy służyć.
No i mamy. Nie, nie, nie pamiętam, jakie było to zadanie dodatkowe, nieważne. Zbierz czterysta, okej. Okay. Do ewakuacji. Dobra, to chyba zrobiliśmy wszystko. Dobra, kontynuujemy i kończymy na Lewiatanie, jak zazwyczaj. I patrząc na to, że mamy tyle czasu, to jeszcze porozmawiam zresztą.
Nie ma już odwrotu.
Ja nie rozumiem.
Protosi nigdy nie wybaczą tego, co zrobiłam. Jeżeli mój powrót do ludzkiej formy ukoił ich obawy, to czas przypomnieć im, co to strach. Ale nie będę czekać, aż po mnie przyjdą. Zaatakuję pierwsza.
Nasz Lewiatan jest gotowy, by na twój rozkaz opuścić ten świat.
Dobra, teraz nie robimy tego. Zero szans na to.
Załatwione. Złota Armada nigdy nie dowie się, że tutaj byliśmy.
Cieszę się, że Protoski nie ma już na Lewiatanie. Jej obecność psioniczna była niepokojąca.
Zginęła dzielnie, próbując ratować przyjaciół.
Dlaczego obchodzi cię, jak zginął Protoss?
Zabiję każdego, kto stanie mi na drodze. Ale nie musi mi się to podobać.
Nawet Arcturusa Mengska, królowo? Czy jego śmierć też ci się nie spodoba?
Zamilcz, Isha.
Jego śmierć to będzie wielka przyjemność. Co jest tam? Co jest, dziadek?
Umieszczono pasożyta w protoskim gospodarzu.
Czy na to.
Tak, no i?
Sprytnie. Myślenie dwutorowe. Protosów nie można infekować, ale mogą być nosicielami obcych organizmów. Pochodzenie pasożyta nieznane.
Ja go stworzyłam. Nie tylko ty umiesz splatać sekwencje.
Odkrycie.
<laughs>
Wracam do pracy.
Dobra, porozmawialiśmy ze wszystkimi. To jest taki w sumie chyba jeden z krótszych odcinków. Rozmowa, misja, rozmowa, dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że w miarę wam się to podobało. W razie co, pod spodem możecie komentować, jak jesteście tu po raz pierwszy, możecie subskrybować, możecie zostawiać łapki w górę. Coś co możecie zrobić, nie musicie. Yy, tak, wy, wy, wybaczcie strzelającą myszkę, na chwilę tylko przechyliłem i, i o. Teraz dobra, trzymajcie się ludzie i miłego dnia. Na razie.